Nazywam się Sławomir Porada. Jako pierwszy naukowiec z Wrocławia w historii zdobyłem niezwykle prestiżowy E R C Consolidator Grant. Efekty moich badań pozwolą na zmniejszenie zużycia wody w rolnictwie nawet o tysiąc metrów sześciennych na hektar rocznie, a także na odzysk cennych surowców z wody, takich jak lit. Dzięki wdrożeniu tych rozwiązań Europa stanie się bardziej niezależna surowcowo. Od lat zajmuję się ulepszaniem technologii usuwania jonów, czyli cząsteczek, które posiadają ładunek elektryczny. W świecie nauki znamy już wiele rodzajów separacji. Moje badania skupiają się na usuwaniu jonów, które są do siebie bardzo podobne. To jedno z najtrudniejszych wyzwań, z którymi naukowcy mierzą się od lat. Jak zamierzam to osiągnąć wraz z stworzonym zespołem? Skupimy się na badaniu cyklicznych procesów separacyjnych, które można uruchamiać i wyłączać z kontrolowaną częstotliwością. W połączeniu z odpowiednio dobranymi materiałami, a także przemyślaną architekturą układu, umożliwi to wykorzystanie różnic w kinetyce adsorpcji i desorpcji jonów, a to doprowadzi do bardzo wysokiej selektywności separacji. To bardzo trudne zadanie, ponieważ wymaga niezwykle precyzyjnej kontroli procesu przy wykorzystaniu materiałów, które aż tak selektywne nie są. Europejska Rada do Spraw Badań Naukowych przyznała na ten cel prawie dwa miliony euro. Badania potrwają pięć lat. Trzymajcie za nas kciuki.